Cześć, tu Meszyński Serwis. Jeśli kupiliście sobie nowego Trafika z takim oto radiem, ups, do góry nogami, i macie takie małe radio, a chcielibyście mieć nawigację, no to da się to zrobić. Jako prawdopodobnie jedni w Polsce mamy stacje, które można zamontować do najnowszego Trafika 2022-2023, które wcześniej miało to malutkie radio jednodinowe. Sterowanie z kierownicy nam tutaj działa, jak widać. Mamy też podłączoną kamerę cofania. Tu mamy GMS-a szerokokątną, bardzo fajna kamera, 180 stopni. Super to fajnie wszystko działa. No przede wszystkim ten Trafik teraz zaczął grać naprawdę. Poprzednie Trafiki grały tak troszeczkę plastikowo, w tym jest dużo, dużo lepiej. No to właśnie zasługa naszego procesora dźwięku. Co jeszcze o stacji? No stacja oprócz tego procesora wspomnianego ma pełnego Androida, ma zwykły sklep Play. Możemy tu instalować dowolne oprogramowanie ze sklepu Play. Zwykłe radio. Ma też złącza USB, które myśmy zainstalowali tutaj pod klapką. Ma też wejście na kartę SIM, czyli stacja działa niezależnie, nie musimy łączyć się z telefonem, udostępniać internetu, ona ma po prostu swój własny internet. Także jakbyście chcieli zamontować taką stację, zapraszamy do nas. Stacji, co ważne, nie można kupić wysyłkowo, tylko i wyłącznie z montażem. Także serdecznie dziękuję, pozdrawiam, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, a jak chcecie stać się posiadaczami takiej stacji, to zapraszam do nas. Cześć!